Dzień dobry Państwu, witamy w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Kilka spraw informacyjnych na początku. Transmisja online jest na stronie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i na stronie Kancelarii Premiera na Facebooku, na TVP Parlament, w portalu TVN24. Pytania można zadawać na Twitterze Debata ACTA, na kanale IRC, na profilu Kancelarii Premiera na Facebooku, specjalnie stworzonym wątku na tablicy. Mamy również formularz zgłoszeniowy na stronie Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji mac.gov.pl. Czekamy na Państwa pytania i opinie. Postaramy się przekazać wszystko to, co będzie się działo nie tylko na tej sali, ale także opinie, stanowiska tych, którzy biorą udział w dzisiejszej debacie online. Oddaję głos panu premierowi. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo. Tak, już mam. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za przyjęcie zaproszenia. Ja zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy zaproszeni do tej debaty dzisiaj chcieli w niej uczestniczyć. Nie każdy mógł. Rozumiem, że mamy do czynienia z ewidentnym kryzysem zaufania, jeśli chodzi o rozmowę czy dialog w sprawie wolności w internecie pomiędzy użytkownikami, a przynajmniej sporą częścią użytkowników internetu, a władzami publicznymi, w tym szczególnie rządem. I ta konstatacja w mojej ocenie powinna wszystkie strony tego sporu, debaty, konfliktu motywować raczej do odnalezienia jak najszybciej drogi do takiej uczciwej rozmowy i możliwie otwartej rozmowy. Nawet jeśli niektórzy z was dzisiaj obecni, dzisiaj nieobecni albo obecni poprzez internet, jeśli niektórzy z was uważają, że zostali wyprowadzeni w pole przez nieudolność urzędników albo wręcz złą wolę czy złą intencję A nawet, jak można sądzić po niektórych pytaniach czy wątpliwościach, ze względu na jakieś poważne interesy. Po pierwsze chcę jeszcze raz powiedzieć, że dla mnie też osobiście to jest powód, żeby przełamać te bariery na nowo i zrobić wszystko, żeby ta debata o wolnościach w internecie była debatą permanentną i z jakimiś wnioskami. Wnioskami, które nie zawsze muszą być wnioskami zbieżnymi z tym, co myślą dzisiaj oburzeni, wściekli, zniechęceni, etc. Uważam, że ta debata, dzisiaj jest jej kolejna odsłona, mam nadzieję, że rozpoczniemy dużo lepszy i dający wam większą satysfakcję etap tej debaty, ale ta debata nie może przypominać moim zdaniem negocjacji handlowych, kto komu na ile ustąpi. Tylko musimy znaleźć i coraz lepiej to rozumiemy. Ja na pewno zaczynam wreszcie chyba głębiej rozumieć wasze lęki czy wasze niepokoje. Musimy znaleźć nowy model w co najmniej kilku obszarach prawa publicznego, szczególnie w odniesieniu do praw własności, ochrony praw własności versus nowa rzeczywistość w internecie. Nie poradziliśmy sobie do tej pory z tym tu w Polsce, ale debata nad acta, czy same acta są chyba najbardziej dobitnym dowodem, że nikt na świecie sobie nie poradził w sposób optymalny. Są może poszczególne fragmenty, poszczególne inicjatywy, poszczególne biznesy, które w jakiś sposób starają się godzić wolność w internecie, powszechność dostępu, bezpłatność lub taniość usługi internetowej z ochroną własności intelektualnej czy artystycznej. Ale to ciągle raczej wyjątki niż reguła. W Polsce na pewno mamy dzisiaj do czynienia z bardzo poważnym napięciem, zarówno w relacji władza, użytkownicy internetu, jak i twórcy, właściciele licencji, etc., a użytkownicy, a także pomiędzy dwoma dość dużymi biznesami, a więc tymi, które wytwarzają własność intelektualną i przede wszystkim artystyczną, głównie chodzi o filmy, a biznesem, który no także i w Polsce rozwija się całkiem nieźle, czyli legalne, półlegalne lub nielegalne formy upowszechniania tych treści. Tych sporów, tych frontów jest dużo więcej niż mogłoby się wydawać po zdarzeniach w ostatnich kilkunastu dniach. Chciałbym, żebyśmy, ja na pewno zrobię wszystko, żeby wyjść z roli obrońcy okopów dla jednej z tych spraw. Każda z nich ma swoją wagę. Ja pomijam twardą, ewidentną przestępczość, która także w świecie wirtualnym ma miejsce. Tego, jak rozumiem, nikt nie będzie chciał bronić. Natomiast coraz więcej przestrzeni pomiędzy użytkownikami a wytwórcami nabiera koloru szarego albo tęczowych barw. To znaczy bardzo trudno dzisiaj powiedzieć, że w tych relacjach są czarni bohaterowie i biali bohaterowie. I dlatego do takiej bardzo poważnej rozmowy dziś i przez najbliższych kilkanaście miesięcy namawiam, to znaczy mamy w mojej ocenie sporo czasu.
Tak jak wspomniałem, nie będziemy spieszyli się, dopóki nie wyjaśnimy sobie wszystkich wątpliwości dotyczących ACTA, ale także wszystkich pytań, jakie narastają wokół prawa krajowego i wokół tego napięcia między właścicielami praw a użytkownikami internetu. Dopóki sobie nie wyjaśnimy możliwie maksimum tych wątpliwości, uda być może nam się w czasie tego sporu czy tej debaty wypracować wspólne stanowisko. Co nie będzie łatwe pewnie, bo i dzisiaj przychodzimy tutaj z różnym nastawieniem co do kilku spraw. Ale tak długo, jak nie będę miał stuprocentowej pewności, że ta debata była rzeczywiście otwarta, oparta na dokumentach i na jawności i takiej rzetelności wzajemnych argumentów i dialogu, tak długo nie będziemy kierowali ACTA do ratyfikacji. Pierwszą datą graniczną może być już połowa czerwca, wtedy kiedy Parlament Europejski będzie rozpatrywał wniosek Komisji Europejskiej. I dobrze byłoby, abyśmy we współpracy ze sobą i w sporze ze sobą do tego czasu ustalili nasz pogląd, jeśli nie na wszystkie zagadnienia, to przynajmniej na zasadność co do ACTA, bo będziemy mieli wtedy możliwość formułowania naszych oczekiwań wobec europarlamentarzystów. To oznaczałoby, że maj powinien być taką wstępną datą graniczną co do sformułowania możliwie precyzyjnego poglądu, czy ACTA niesie za sobą zagrożenie, poważne zagrożenie dla wolności internetu i bezpieczeństwa internautów, czy nie. Ale oprócz tego, i to jest poważniejsze zadanie, musimy znaleźć nowe formuły prawne, jeśli chodzi o prawo krajowe. Bo zdaję sobie sprawę, że nawet jeśli zniknie problem ACTA, to nie zniknie problem tych spraw i tych konfliktów, które ACTA opisuje. Być może nietrafnie, być może wadliwie, może interesownie, ale same problemy nie znikną i tak czy inaczej będziemy musieli uporać się jeszcze z tymi dylematami, jeśli chodzi o prawo krajowe. I tutaj także będę chciał być do Państwa dyspozycji. Macie poczucie, że konsultacje społeczne, jeśli chodzi o same ACTA, były niewystarczające. Padliśmy trochę ofiarą rutyny. Jest mi przykro, bo trochę czasu i dobrych chęci, energii włożyłem w to, żeby z przedstawicielami środowisk użytkowników, internautów nie tylko spotykać się i dość otwarcie rozmawiać. Tutaj zabrakło mi refleksu i szczerze powiedziawszy też wiedzy, jak bardzo wrażliwy temat zawiera w sobie sama umowa ACTA. Uważam też, że zdecydowana większość uczestników tego niedokończonego dialogu nie wykazała się w tej sprawie wystarczającym refleksem. A rutyna konsultacji w Polsce jest taka, że konsultujemy nieustannie rzeczy drugorzędne, natomiast rzeczy ważne, a ja nie zawsze się domyślam też, które są ważne. Czasami tak bywa, że dopiero reakcja ludzi pokazuje, że dotyczy to nie kilku firm czy kilkudziesięciu środowisk, tylko milionów ludzi.
Wtedy się okazuje, że ten tryb konsultacji jest też w Polsce wadliwy. I za to bardzo wszystkich przepraszam, jeśli czują się obiektem jakiegoś nadużycia. Nie było złej woli. Jest w naszym interesie, każdej władzy publicznej, rozmawiać i otwierać też własny umysł na to, co się dzieje w świecie internetu, bo tam każdego dnia, no może przesadzam, ale każdego miesiąca dzieje się coś nowego i nie ukrywam, że przecież nam odpowiedzialnym za tworzenie prawa jest bardzo trudno za tym nadążyć, nie tylko tutaj w Polsce. Ale jeśli mogę was prosić, to wykreślcie ze swojego jakby słownika złą wolę pod adresem rządu w tej kwestii. Brak refleksji, jak wspomniałem, brak takiej czujności, brak może pewnego typu wrażliwości, okej. Ale nie zła wola i na pewno nie będzie odpowiedzi na pytanie, jakie firmy, jakie biznesy uczestniczyły po polskiej stronie w czasie negocjacji nad ACTA, bo to pytanie jest raczej wyrazem głębokiego kryzysu zaufania, ale nie ma żadnego styku z rzeczywistością. Tak jak dość nierzeczywiste są pytania, z których wynika przekonanie wielu internautów, czy w ogóle wielu obserwatorów i uczestników tego sporu, że wszystkie działania polskiej strony były zanurzone w odmętach tajności i dwuznaczności w tej kwestii. Dlatego, ale jeśli będzie taka potrzeba dziś i w najbliższych tygodniach będziemy otwierali wszystko, co jest do otwarcia w tej kwestii, tak abyście nie mieli poczucia, że ktokolwiek w tej kwestii chce cokolwiek ukryć. Jedyne instrukcje, bo o to często pytaliście Państwo, to jest ostatnie zdanie w tej pierwszej części, jeśli chodzi o mnie, będę głównie słuchał lub odpowiadał na pytania, ale to pytanie dotyczące zawartości instrukcji, które polska strona miała na negocjacje dotyczące ACTA. To te dokumenty, które zidentyfikowałem, nie sądzę, żeby było ich więcej. To jest instrukcja, która polską stronę zobowiązywała do żądań, aby transparentność, jawność, w tym możliwość udostępnienia dokumentów negocjacyjnych była pełniejsza niż do tej pory. To było tak naprawdę jedyne zadanie negocjacyjne nałożone przez centralę dla tych, którzy w tych negocjacjach uczestniczyli. Można założyć, że polska strona była być może w takim razie zbyt pasywna w samym sformułowaniu tego projektu. Ale tutaj rzeczywiście ciężar negocjacji wzięła na siebie w relacjach z inicjatorami Komisja Europejska. Polska strona mniej czy bardziej udolnie, z pewnymi efektami, może niesatysfakcjonującymi, głównie domagała się maksymalnej jawności, w tym możliwości udostępnienia dokumentów. I ostatnia rzecz.
Ten postulat pojawiał się często w czasie naszych rozmów, jeszcze zanim acta stały się tematem gorącym. To jest domaganie się, także to był warunek tych, którzy powiedzieli, w tej debacie nie chcemy uczestniczyć. Może w przyszłości, ale w tej debacie nie będziemy uczestniczyć, dopóki nie uzyskamy gwarancji, że na przykład będzie pełny dostęp do instrukcji negocjacyjnych w czasie rozmaitych negocjacji. Otóż chcę Państwu powiedzieć, że nieprzypadkowo, i to nie jest przecież kaprys polskiego rządu, negocjacje międzynarodowe, czasami negocjacje o charakterze prawnym, handlowym, nie zawsze mogą być, czy nie zawsze powinny być jawne. My zbudowaliśmy cały system, który pozwala utajniać i szyfrować także elementy negocjacji przed naszymi partnerami zagranicznymi, nie po to, żeby równocześnie odpowiadać na każde żądanie polskiego internauty w tej kwestii. To byłby absurd. Nie gniewajcie się, ale nie ustąpimy w tej kwestii, która jest w niektórych pytaniach czy oczekiwaniach zarysowana tak trochę totalnie. To znaczy pełny dostęp do wszystkich instrukcji negocjacyjnych polskiego rządu w każdej sprawie. Nie wchodzi w rachubę. Wybaczcie, ale odpowiedzialność nie pozwala na pozytywne reagowanie na tego typu zapotrzebowanie. Natomiast będę także namawiał wszystkich Państwa, także tych, którzy dzisiaj nie chcieli w tej debacie uczestniczyć, do tego, aby przy wykorzystaniu internetu, bezpośrednich spotkań z moim udziałem, bez mojego udziału, przy kamerach, bez kamer, bo to też wy będziecie formułowali pewne formaty, w których będziemy dochodzili do wspólnego zdania. Ale chciałbym, żeby dzisiaj i w przyszłości ujawniały się także różne punkty widzenia, w tym różne interesy. Ponieważ czasami będziemy chcieli rozstrzygać pomiędzy różnymi interesami, a to, że interesy są sprzeczne i nie o władzę tu akurat chodzi publiczną, tylko o użytkowników i różnego rodzaju biznesy w internecie, tego chyba wszyscy jesteście świadomi. Ostatnia refleksja. Namawiam wszystkich także do takiej autorefleksji. To nie jest tak, że Hollywood i kilka innych wielkich biznesowych kręgów stoi za ACTA po to, żeby dopaść użytkowników. To jest także spór, co stwierdzamy każdego dnia, pomiędzy różnymi kręgami biznesu, który używa internetu także do zarabiania pieniędzy. I on jest obecny we wszystkich stronach czy we wszystkich obozach tego konfliktu. I chciałbym, żebyśmy tę świadomość też mieli, że powinniśmy szukać regulacji, czy tego typu regulacji, która szanując wolności i bezpieczeństwo internautów, stara się być także możliwie sprawiedliwa wobec wszystkich uczestników biznesowej części tego zagadnienia, a nie brała jedną lub drugą stronę. Mogliście mieć wrażenie, między innymi po tej liście organizacji, które konsultował minister kultury, że przechył jest w jedną stronę. Można też mieć wrażenie po tych 2 tygodniach, że odnotowujemy w tej chwili przechył w drugą stronę, to znaczy, że twórcy są egoistami, a użytkownicy są wyłącznie ofiarami. Musimy znaleźć tutaj nie drogą negocjacji handlowy złoty środek, tylko optymalną formułę, która W państwie polskim da maksimum ochrony własności z jednej strony, bezpieczeństwa i wolności internautów, użytkowników z drugiej strony i uczciwego, opartego na przyzwoitych zasadach biznesu, zarówno tych, którzy nadają i tworzą, jak i tych, którzy rozprowadzają czy odbierają. I o taką rozmowę też by nam chodziło. To wszystko, jeśli chodzi o mnie. Minister Boni będzie prowadził. Tak jak powiedziałem, z mojej strony pewnie Państwo nie wszyscy takim czasem dzisiaj dysponujecie, ale ja założyłem, że ta strona tutaj będzie do Państwa dyspozycji tak długo, jak będzie dzisiaj trzeba. Bez żadnych ograniczeń. Dziękuję.
Jest pierwsza odpowiedź na wątpliwość wyrażoną przez internautów dotyczącą tego, czy debata będzie się ograniczała tylko do jednej wypowiedzi. Mamy czas. Chciałbym zorganizować to w ten sposób, że jeśli ktoś z Państwa się zgłasza do dyskusji, to bardzo prosimy o imię i nazwisko, żeby nie było problemu ze wskazywaniem, kto pierwszy z podniesioną ręką.
Chodzi o identyfikację internautów.
Chodzi o identyfikację osób, ale to prosiłbym o to, żeby podawać... Słucham? Awansem to za chwilę. Znaczy to będzie dosyć trudne, bo za chwilę podniesie się 20 rąk i się okaże, że ja się pomyliłem w kolejności, więc pierwsze karteczki już dostałem. Myślę, że będziemy robili tak, że 5 głosów, opinii, komentarzy tutaj no, w miarę zwięzłych, żeby było miejsce i przestrzeń czasowa dla wszystkich z sali, po czym będziemy wybierali te głosy, które pojawiają się online i co 10-15 komentarzy, pytań, pula odpowiedzi, bo wydaje się, że to będzie najrozsądniejsze z takiego organizacyjnego punktu widzenia. Jeśli ktoś z Państwa powie coś, a wywoła to jakąś niesłychanie silną potrzebę repliki, to umówmy się, że będzie funkcjonowało także prawo repliki i ono wtedy by działało poprzez podniesienie ręki, tak jak to pan przed chwilą zrobił. Czy pan się zgłasza do głosu, czy z prawem repliki? Jeśli do głosu, to prosiłbym, gdzie jest pani, która karteczki zbiera, żeby można było też zidentyfikować. Jest pani, tak? To... Nie, ja wiem, ale to państwo muszą wiedzieć, gdzie pani jest, tak? Więc pani będzie w tamtym miejscu, można karteczki przesłać. Z tych karteczek, które już zostały zebrane, pan Wacław Iszkowski, bardzo proszę. Mikrofon mamy. Zaraz się dotrzemy organizacyjnie. Bardzo proszę.